No dzień dobry. <laughs> No dzień dobry, cholera jasna. Poranek, poranek. Z rana jak śmietana. Jest godzina ósma trzydzieści siedem. Tak powiem. Śniadanie. Boże. O, kupiłem właśnie. Nie zdążyłem zjeść wczoraj. Ale to świeżynka. <laughs> Wołowinka jak świeżynka. Muszę wziąć. O, kurde. Ja to kupiłem. Za tyle kupiłem. O, no właśnie. <laughs> Takie pyszne rzeczy. Czosnkowe. To niedużo kosztuje. piętnaście złotych. <laughs> Na, na, na wynos też można wziąć ze sobą. <laughs> Kanapkę też można. <laughs> No właśnie. Gdzie ty dzwonisz z samego rana?
Nie tego. Rafała.
On śpi jeszcze. A może do pracy pojechał. A ty zawracasz
Dobra, cicho, wyłączę.
głowę ludziom. O kurde, jakie dobre. Nie. Łyżkę to ja wezmę.
Um, niech śpią.
O! Właśnie to. O! <laughs> Chociaż od razu chusteczka jest. Wziąłem ten widelec plastikowy, żeby zjeść ten posiłek Boży. Gorąco aż. Jak nie wiem co. Tak gorąco. O! Poty. Kurde. Tak to jest właśnie. Temperatura <laughs> ciała człowieka jedno do jednego. Co to jest jedno do jednego? Jedno połączenie nosi się do drugiego połączenia. Co to jest? Orgazm. <laughs> A czemu ty nie chcesz pisać?
Zaraz napiszę, idę. Idę już. Cicho.
Właśnie. Widzicie? Trzeba ganiać. Ja nie jestem twoim ojcem. Ani mamą.
Idę. Idę.
Ani bratem.
Idę pisać.
Ja robię tobie. Chcę dobrze robić. A ty...
Idę. Idę pisać, cicho. Idę. Cicho. Idę pisać.
Tak.
Idę.
Ja sobie zjem z rana.
O, o, jakie dobre. Czemu? Ja wam coś powiem. Byłem na Lipowej. Chciałem kupić zapiekankę, to parówka, bułeczka, a do tego no, nie warzywa, nie warzywa, tak jak samo w Carrefourze. Nieraz nie ma po prostu takich rzeczy. Byłem, a nie zabrakowało chyba, wykupili czy co, nie wiem, nie wiadomo co to jest, jak to się mówi, czosnkowy, sos czosnkowy, a temu czosnkowy, bo czosnek zabija wszystko, się nie choruje. Temu ja nie chorowałem, ja zawsze pamiętam, gdzie szedłem w C P N-ie czy co, szedłem te, kupowałem, to musiał być czosnkowy. Zapiekanka, hot dog czy inne takie danie. O cholera. O dziewczynka, o dziewczynka, żołowinka, o dziewczynka. Dobre rzeczy się dzieją. Jakie takie pyszne rzeczy się spożywa. Dobre rzeczy. Ja to kupiłem. Wcześniej dostałem od tego wspaniałego człowieka, właściciela ogółem. No, polubił.
On, on chciał ogółem, a nie, przepraszam, ja powiedziałem, przepraszam bardzo, ja chcę to zapłacić za to. Nie zapłaciłem. Bardzo dziękuję za ten napój Boży. Walentynka, Walentynka, ta wspaniała jest twoja dziewczynka. Wspaniała jest twoja żona. O, tak mogę powiedzieć. Mhm. Życzę wam dużo zdrowia, szczęścia. Zdrowie jest najważniejsze. To wam chcę powiedzieć. Właśnie. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie.